Nagrywam te słowa dwudziestego szóstego stycznia, czyli kiedy Highguard zadebiutowało. Pograłem trochę i już nie chce mi się w Highguard grać. Pamiętacie może, nie wiem, chociażby w podcaście G N M plus mówiłem po, e, po The Game Awards, że absolutnie, absolutnie głupią decyzją było pokazywanie tej gry jako tego ostatniego głównego dania na The Game Awards właśnie. I tu się zgadzałem z tą krytyką. Natomiast nie zgadzałem się z krytyką samej gry, że to nie wiadomo jakie tam badziewie będzie, prawda? Bo uważałem, że trzeba dać szansę, ja lubię online'owe strzelanki, jak jakaś nowa wychodzi, to zazwyczaj po prostu próbuję. I tak samo miałem z Highguardem, że chętnie spróbuję po prostu. No i spróbowałem i jest to bardzo, bardzo dziwny miszmasz różnych, różnych gatunków online'owych strzelanek. Mamy tu trochę Apexa, na pewno. Nawet z systemem armorów, który jest dosłownie z Apexa wyjęty, czyli macie pancerz, pancerze, które znajdujecie i ogólnie broń też znajdujemy tutaj na mapie. Albo kupujemy u handlarza, można to i to robić. Jest takie właśnie połączenie. Więc tam macie na przykład pancerz biały, to jest najsłabszy, potem jest niebieski, trochę lepszy, potem jest fioletowy, wiadomo, jeszcze lepszy i tak dalej, i tak dalej. Więc jest taki system trochę tierowego, prawda, lootu, jak w Battle Royalach różnych. No ale założenia nie są zupełnie Battle Royalowe, ponieważ jest tutaj, to są, są to zmagania dwóch, trzyosobowych drużyn i te drużyny rywalizują o to, żeby zdobyć miecz, taki magiczny miecz, który pojawia się bodajże co ileś tam minut na mapie. I ten miecz musimy zdobyć, zdobyć, więc teraz to się zamienia troszeczkę w takie, wiecie, capture the flag przez moment. I kto zdobędzie ten miecz, musi podjechać do bazy wroga i wbić miecz w jeden taki slot odpowiedni i dzięki temu zniszczyć osłonę energetyczną, która tę bazę wroga chroni przed tym, żebyśmy do niej weszli. I potem wchodzimy do tej bazy i staramy się zniszczyć jeden z dwóch generatorów. I jak zniszczymy dwa generatory w bazie wroga, to wygrywamy mecz. Więc bardzo proste założenia niby, ale jest tu trochę do roboty, nie? Bo najpierw trzeba zdobyć ten miecz, potem może ktoś nam go zabrać, potem trzeba pojechać do tej bariery, więc okej, spoko założenia, natomiast no nie jest to nic ekscytującego, przyznam szczerze. Chociaż sama animacja tego, co się dzieje, jak już ten miecz wbijemy we wrogą barierę bazy, bo wtedy z kosmosu <laughs> chyba nie wiem skąd przybywa taki ogromny taran futurystyczny i rozwala tę barierę, bardzo impon- imponująco to wygląda. No i to tak naprawdę tyle. Mamy tu różnych bohaterów, klas jest bodajże osiem, czy raczej postaci, bo to jest hero shooter, nie? Więc każda postać ma inną umiejętność ultimate i inną umiejętność taką, którą, której może używać częściej. Ja akurat grałem taką postacią, która mogła wspomagać, wspomagać sojuszników dodatkowym życiem jakby i tarczą i też mogła ustawiać spawn pointy w różnych częściach na mapie, to było jako ultimate. I tak naprawdę to wszystko jest ok, nie? Grając w tego Highguarda i teraz już na spokojnie, na chłodno, po ograniu, po pograniu z dwie godziny może spędziłem w tej grze, nie? Niedużo, ale naprawdę po prostu nie mam ochoty na więcej, bo nie chcę też grać na siłę. Pomyślałem sobie, że po prostu yy, powiem wprost, że no kurczę, ta gra się niby się wyróżnia, tak? Niby się wyróżnia, ale też się nie wyróżnia. Bo mamy te założenia meczu, które są niby ciekawe, ale jak już w to gramy, to czujemy, że Nie ma tu nic fascynującego, nie ma tu nic takiego, że jest ach, naprawdę, ale to jest super, nie, że nam się chce w to grać. A na rynku shooterów online w dzisiejszych czasach musisz jednak mieć to takie coś, co zachwyci potencjalnych odbiorców po prostu i no mnie tu w Highguardzie nic nie zachwyciło. Najlepszą rzeczą, którą mogę pochwalić, jest system mountów, bo podoba mi się połączenie wierzchowców ze strzelanką dynamiczną w miarę strzelanką F P P, nie? To nie jest coś częstego, to nie jest coś, co widzimy w każdej grze, więc udało to się twórcom bardzo fajnie zrobić. Jazda na koniu podczas walki na przykład jest intuicyjna, bardzo wygodna, tu się niczego nie trzeba uczyć, od razu jakby wiemy, jak się zachowywać na tym wierzchowcu, więc ten, a ten aspekt gry uważam, że jest trafiony i bardzo mi się podoba, nie? Więc fajne rozwiązanie z problemu takiego lekkiego, że no mamy duże mapy i normalnie trzeba byłoby dużo po nich biegać, a tak mamy te mounty i dosłownie w, one mają chyba jed-, jedną sekundę cooldownu, nie? Więc dosłownie możemy bardzo szybko te mounty przyzywać, ale też po prostu na przykład możemy robić tak, że jedziemy na mouncie, wyłączamy go tylko po to, żeby na zipline pojechać gdzieś indziej i potem znowu włączamy mounta, żeby znowu jechać dalej szybko, więc to jest bardzo fajnie zrobione. Ale właśnie, no widzicie, że ja chwalę najbardziej element związany z wierzchowcami i mountami, nie? Więc coś tu jest chyba nie tak. Samo uzbrojenie trochę mi przywodzi na myśl, jeżeli chodzi o model strzelania Apexa i ogólnie to, jak to uzbrojenie też wygl-, wygląda. Jest wzorowane na broniach prawdziwych, z takiego prawdziwego życia, chociaż nie wszystkie, bo jest broń, która wygląda jak żaden karabin, który znam, taki jakby, wiecie, z bardziej militarnych shooterów, ale jest na przykład ewidentnie jedna, jedna broń, która wygląda jak kałach. Ogólnie jeżeli chodzi o design postaci, bohaterów, to no, no są okej, jakby nic, nikt się tu znowu, nic się nie wyróżnia. Mamy postacie wspierające, mamy postacie bardziej tankowe, mamy postacie, które tam przyzywają takie stworki. Mam, jest jeden bohater, który przyzywa małe stworki i może je rozstawiać na mapie, te stworki atakują potem wrogów, jak ich zauważą. Ale no, kurczę, <laughs> czegoś tu brakuje po prostu. Czegoś tu brakuje, żeby mi się chciało w ogóle w to grać, mimo że same wymiany ognia, no, czasem budzą emocje, nie? Jak tam wiadomo, bronimy swojej bazy, uda nam się w ostatniej chwili wyeliminować przeciwników. To jest nawet spoko, natomiast no, no każda strzelanka, jak tak jest ten element rywalizacji, takie momenty klaczowe, to każda strzelanka, nawet słaba, bywa emocjonująca, nie? A tutaj jednak, no po prostu słyszycie to zresztą w moim głosie na pewno, nie? Że yy, to chyba będzie niewypał. Chyba, chyba że nie wiem, słuchajcie, może wy też zagraliście już w Highguard, to dajcie mi znać, jak wam się podoba ta gra, bo <laughs> jestem w sumie ciekaw tego. Natomiast dla mnie tu musiałoby być coś jeszcze, na przykład aspekt obrony bazy. Aspekt obrony bazy, tak naprawdę z tego co pograłem, ogranicza się do tego, że gracze po prostu wzmacniają mury. Wzmacniają mury po to, żeby dwie rakiety wróg musiał zużyć zamiast jednej, nie? Żeby się do, dostać do naszej bazy, bo jak ta bariera padnie, no to potem mamy jeszcze budynek naszej bazy, prawda? I przez to trzeba jakoś przejść, ale to jest banalne, bo każda klasa ma jakieś środki, żeby rozwalać te mury, więc cały ten aspekt moim zdaniem oblężenia, który no jest niby bardzo istotny, prawda? No bo o to chodzi tutaj, żeby oblężyć tą bazę, rozwalić ją i potem te generatory wysadzić. To jest trochę takie niedogotowane, powiedziałbym, bo ja tu widzę potencjał, znaczy widziałbym, no bo pewnie to nigdy nie zostanie wprowadzone, ale widziałbym tutaj potencjał na wprowadzenie trochę takiego aspektu tower defense'owego, może zostawiania jakichś pułapek na przykład, po prostu więcej, więcej elementów bym o wiele wprowadził, o wiele więcej do tego właśnie, do tej rozgrywki już w bazie, jak na tym etapie, jak ktoś się dostanie do bazy przeciwnika i tam walczymy, nie? Bo tak naprawdę bez tego to, no nie wiem, no nie jest za bardzo emocjonujące, o wrogowie weszli, to co, no to musimy ich zabić, a żeby nie weszli, to dobra, wzmocnijmy ten mur jeden i drugi, zróbmy ścianę, żeby była mocniejsza, ale tak naprawdę wystarczy, że wróg ma wyrzutnię rakiet, dwa strzały i, i wzmocniona ściała, ściana już nie istnieje, prawda, bo jest rozwalona. Natomiast wyrzutnię rakiet zdobyć bardzo łatwo, bo można kupić po prostu u handlarza. Zresztą, tak jak powiedziałem, są klasy, które po prostu mają umiejętność tą pod Q, czyli tą, której możemy używać często, która niszczy po prostu mury też bardzo łatwo. Jest jeden bohater, który może dosłownie jednym um, ultimatem rozwalić kilka ścian naraz. Także no, um, ten aspekt jest naj, najbardziej niedogotowany, wydaje mi się. Ten właśnie aspekt z oblężeniem baz. Czyli najistotniejszy chyba aspekt, którym ta gra miała się wyróżniać troszkę. No i jeszcze warto powiedzieć na samym końcu, że znowu dobra rzecz, jak już narzekałem trochę, to dobra rzecz jest taka, że optymalizacja naprawdę jest niezła. Przynajmniej u mnie ta gra nie sprawia żadnych problemów i no nie, nie powinna też sprawiać, nie? Ale wiecie, jak, jak, w jakim stanie wychodzą w dzisiejszych czasach gry na peceta, więc to akurat pozytywne zaskoczenie, że szczególnie taka sieciowa gierka z jakimiś tam elementami destrukcji nawet, prawda, jest, jest dobrze zoptymalizowana i nie sprawia problemów. Przynajmniej mi. Chętnie poczytam potem recenzję na Steamie i zobaczę, może jestem w mniejszości. Kto wie. No ale tak, słuchajcie, nie wyrokowałem wcześniej, nie mówiłem tak jak niektórzy, że ta gra będzie martwa już tydzień po premierze. Nadal nie chcę wyrokować, ale mogę tylko powiedzieć, że ja jednak nie będę w nią grał, bo tak pierwotnie planowałem, a pogram sobie parę dni, na może tydzień, zobaczymy. Ale szczerze mówiąc, te pierwsze mecze no w ogóle mnie nie wciągnęły na tyle, żebym na przykład zrezygnował z grania sobie w Foxhole, które zacząłem niedawno ogrywać i poświęcał mój czas na coś, co po prostu no, no żadnej większej frajdy nie przynosi. Bo jakaś tam minimalna frajda jest, ale no mój, mój czas i wasz czas chyba też jest zbyt cenny, żeby poświęcać go na minimalną frajdę, nie? Lepiej wybrać gry, które przynoszą o wiele większą frajdę. Więc to by było takie podsumowanie ode mnie. Dajcie znać, czy spróbowaliście już zagrać w Highguard. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach.